Płaczą, szlochają. Panie, Tyś je widział, słyszał? Płaczcie najpierw nad cierpieniem świata. Lubię także lamentować nad grzechami innych. To łatwiej. Na tym się dobrze znam. Znalazłem już winnych. Polityka, ekonomia, alkohol, kino, praca. Ludzie, którzy nic nie robią. I wielu innych, Panie, wielu innych. W sumie cały świat, oprócz mnie. Panie, naucz mnie, że jestem grzesznikiem. Stacja dziewiąta. Jezus upada po raz trzeci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż swój święty i śmierć świat odkupił.
Znowu? Panie, czyś umarł? Nie, ale jest u kresu sił. Chwila straszliwej udręki.
Trzeba znowu ruszyć natychmiast i dalej iść. Jeden krok, potem drugi i tak wciąż. Panie, Tyś upadł raz trzeci, znowu. Za każdym razem znów upadam i nigdy z tym nie skończę. Mówiłem to już parę razy, Panie, i przepraszam Cię za to, boś Ty czekał na mnie, by zmierzyć moją ufność. Jeśli zniechęcę się, Panie, będę zgubiony. Jeśli dalej będę walczyć, będę ocalony, bo Ty upadłeś po raz trzeci, ale już u szczytu Kalwarii. Stacja 10. Jezus z szat obnażonych. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Że przez krzyż swój święty i śmierć świat odkupił.
Już tylko jedną suknię miałeś na sobie, ale i tego było za dużo. Jedyna rzecz jest potrzebna, Panie, Twój krzyż. A więc, Panie, muszę porzucić te wszystkie stroje galowe, co krępują mnie i kryją przed Twoimi oczami. Nie lubię tego, Panie, jakiś Ty wymagający. Daję, a Ty jeszcze się upominasz? Chciałbym zachować jakieś drobiazgi, jakieś drobiazgi, które przylepiły się do mnie i których nie mogę się wyrzec. To posiadać, tu i być we mnie i oddziela mnie od innych. A zatem, Panie, musi powoli umrzeć w mym życiu wszystko, co nie jest wiernością Twej woli.
Stacja 11. Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż swój święty i śmierć świata odkupił raczy.
Teraz całkowicie zespalasz się ze swym krzyżem. Zajmujesz cały, ażeby pewniej i lepiej do niego przylegać. Pozwalasz ludziom, by dokładnie przybili. I ja, Panie, muszę zebrać moje ciało, moje serce, mój umysł i całą moją długością rozciągnąć się na krzyżu chwili obecnej. Nie mam prawa wybierać drzewa mojej męki. Krzyż jest gotów na moją miarę. Podajesz mi go każdego dnia, każdej chwili, a ja mam zająć na nim miejsce. Niełatwo, Panie, bo chwila obecna jest tak ciasna, że nie sposób się obrócić. A jednak, Panie, nigdzie indziej Ciebie nie spotkam, bo właśnie tutaj na mnie czekasz. Stacja 12. Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż swój święty i śmierć świata odkupić raczył.
Jeszcze kilka godzin, jeszcze kilka minut, jeszcze kilka chwil. Trzeba zrobić krok, ostatni krok oddania, ostatni krok w życiu wiodący w śmierć. Panie, jeszcze jeden wysiłek. Twój Ojciec pochyla się i już wyciąga ramiona. Panie, zbaw nas. Samotny między niebem a ziemią w okropnych ciemnościach, podnosi grzech świata i w jednym okrzyku oddaje wszystko. Ojcze, w ręce Twoje oddaję ducha mego. Chrystus umarł za nas, Panie. Pomóż mi umrzeć za Ciebie, pomóżmy umrzeć za nich. Stacja 13. Jezus oddany swej Matce. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż swój święty i śmierć świat odkupić racz.
Twoja praca skończona. Możesz zejść, by odpocząć. Dobrze na to zasłużyłeś. Osuwasz się powoli, jak człowiek zmęczony pracą. Twoja matka bierze cię w ramiona. Sprawiłeś swej matce cierpienie, ale jest dumna z ciebie. Śpij teraz, mój maleńki, matka czuwa nad tobą. Ja co wieczór zasypiam po zakończeniu dnia. Maryjo, czy zgodzisz się czuwać nade mną nocami? Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za mną, biednym grzesznikiem. Uczyń mi tę łaskę dla zasług Twego Syna, bym nigdy nie zasnął, nie uprosiwszy przebaczenia naszego Ojca, bym co wieczór w spokoju, spoczywając w Twych ramionach, uczył się umierać. Stacja 14. Jezus złożony w grobie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż swój święty i śmierć świat odkupić raczył.
Panie, To nie koniec. Ty konasz aż do skończenia czasów. Wiem o tym. Ludzie zmieniają się na drodze krzyżowej. Nie ma ani jednej cząsteczki mego cierpienia, której byś już nie przeżył i nie przemienił w nieskończone odkupienie. Chociaż droga jest ciężka i monotonna, chociaż prowadzi do grobu, wiem, że poza grobem Ty czekasz na mnie w swej chwale. Panie, pomóż mi, bym wiernie przeszedł mą drogę na wyznaczonym mi miejscu w wielkiej ludzkości.